Dzień dobry, szanowni państwo, witamy na konferencji prasowej Konfederacji w składzie poseł Krzysztof Tuduj, poseł elekt Bartłomiej Pejo. Szanowni państwo, mamy okres, kiedy już jesteśmy po wyborach, a jeszcze przed zaprzysiężeniem rządu. I jakie wnioski płyną z faktów politycznych, które są w tym takim dziwnym momencie? Mianowicie zły rząd odchodzi do przeszłości i nadchodzi kolejny zły, niewiarygodny rząd. Szanowni Państwo, Koalicja Obywatelska wycofuje się już, jeszcze zanim zaczęła rządzić, wycofuje się już z obietnic wyborczych, jakie składała na pierwsze sto dni urzędowania. Po pierwsze, następuje wycofywanie się z hasła dobrowolnego zusu, hasła, trzeba powiedzieć, podkradzionego Konfederacji, hasła naszego, hasła, do którego my jesteśmy przywiązani, no można powiedzieć nawet ideowo, a koniunkturalnie siły tutaj totalnej opozycji użyły tego sformułowania, żeby, żeby troszkę elektoratu, elektoratu skraść, bo teraz już mówi, mówi się tylko o wakacjach od zusu i tylko na chwilę. Ale to nie wszystko. Pieniądze z K P O <laughs> miały być zaraz po wyborach, w pierwszym dniu po wyborach. Szanowni Państwo, okazuje się, że to jest tylko przenośnia, że to jest tylko przenośnia i zaczął się tym samym właśnie festiwal zmiękczania własnych obietnic wyborczych. To nie wszystko. Kwota wolna od podatku. Donald Tusk obiecał podniesienie, podwyższenie kwoty wolnej od podatku do poziomu sześćdziesięciu tysięcy złotych rocznie. Co się okazuje? Posłanki Katarzyna Piekarska z P O i Paulina Hennig-Kloska z Trzeciej Drogi nie widzą możliwości podniesienia tej kwoty wolnej do stawki sześćdziesięciu tysięcy złotych rocznie. Nie widzą. I teraz uwaga, szanowni państwo, dlaczego nie widzą? Bo jest dziura budżetowa. Drodzy Państwo, pojawia się hasło po wyborach, jeszcze zanim zaczęli rządzić, pojawia się hasło dziura budżetowa. Hasło, którego żadna partia nie używała w trakcie kampanii wyborczej. W trakcie kampanii wyborczej wszyscy chcieli rozdawać pieniądze, obiecywać złote góry. Tylko my, tylko Konfederacja mówiliśmy, że trzeba chodzić twardo po ziemi, że trzeba e, zwracać uwagę na rachunek ekonomiczny, że trzeba zwracać uwagę e, po prostu na liczby. Natomiast dla innych e, formacji coś takiego nie istniało. I teraz wielkie odkrycie, jeszcze zanim zaczęli rządzić, zanim, e, a przecież żadne nowe fakty nie zaistniały. Dziura budżetowa. Pojawia się hasło dziura budżetowa, e, więc jest doskonała wymówka, żeby kontynuować, uzasadniać e, właśnie wycofywanie się ze swoich obietnic e, wyborczych. A trzeba powiedzieć, że ta dziura budżetowa, że Stan finansów publicznych to jest wspólna zasługa również, również opozycji, również tych, którzy najpewniej za jakiś czas, bo tutaj mamy jeszcze te turbulencje, za jakiś czas będą rządzić. To jest wspólna odpowiedzialność, bo wspólnie głosowali za lockdownami, za podwyższaniami, za podatkami europejskimi, za dodrukiem pustego pieniądza. Te wszystkie rzeczy, te wszystkie rzeczy opozycja totalna żyrowała, a tylko Konfederacja się temu sprzeciwiała. Bardzo proszę o zabranie głosu Bartłomieja.
Szanowni Państwo, te konkrety przedstawił przed chwilą kolega Tuduj. My mówimy o konkretach, oni w kampanii wyborczej, jak już się okazuje, mówili o przenośniach, o stu przenośniach, tak jak obrazuje nasza infografika dzisiaj. To sto przenośni to można powiedzieć sto fejków, jak się okazuje, bo tak naprawdę żaden z konkretnych postulatów, jak się okazuje, na tą chwilę spełniony raczej nie będzie. Oczywiście my jako Konfederacja, jako posłowie Konfederacji będziemy przyglądać się realizacji tych punktów programowych, tych punktów, których jak, jak to cała koalicja koalicji, trzeba powiedzieć jasno, tych jedenastu partii prezentowała. I już teraz, jak wspomniał również na wstępie kolega Tuduj, sami ci państwo mówią jedni do drugich, że niestety nie uda się tego zrealizować, niestety nie uda się czegoś innego zrealizować. Jedni mówią o rozdawnictwie w postaci kredytu zero procent, inni z kolei z lewicy mówią o tym, że mieszkania trzeba będzie wynajmować w dużej ilości. To jest niespójny przekaz już w momencie, jeszcze, przepraszam, jeszcze w momencie, kiedy nie został zawiązany rząd. I te sprzeczności były zauważalne już w kampanii wyborczej. My o tym mówiliśmy, to podkreślaliśmy i będziemy kontynuować tą opozycyjną narrację. Będziemy patrzeć na ręce najprawdopodobniej koalicji, koalicji na czele z panem premierem Donaldem Tuskiem, bo wszystko jednak na to wskazuje. I będziemy punktować to, czego obecna, czego przyszła koalicja nie dowiezie. Bo proszę państwa, jesteśmy tego, jesteśmy o tym przekonani, że te punkty programowe nie zostaną zrealizowane, bo nie będą mogły być zrealizowane. Jedni mówią o rozdawnictwie, drudzy mówią o e, ograniczaniu podatków. To jest po prostu fizycznie niemożliwe. Wspomniana dziura budżetowa. Szanowni Państwo, przecież nie kto inny jak pani Izabela Leszczyna jest wiceprzewodniczącą Komisji Finansów Publicznych. I teraz obudziła się i mówi o tym, że jest dziura budżetowa. W tej chwili budżet planowa- deficyt budżetowy planowany jest na sto sześćdziesiąt pięć miliardów złotych, natomiast ekonomiści mówią jasno, że będzie wynosił dwieście siedemdziesiąt siedem miliardów złotych. I oni jeszcze dalej chcą rozdawać. To jest fizycznie niemożliwe. Oszukali Polaków w kampanii wyborczej i będą oszukiwać dalej. My się będziemy temu przyglądać, będziemy Państwa na bieżąco informować, a sami Państwo odczujecie, że, że te punkty, te sto punktów programowych nie zostanie zrealizowanych. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.